To, co często nam się zarzuca, tak, i, i często się pojawia w obronie sprawcy. No miał tyle lat, wiedział, co robi. Po co tam poszedł? Po co tam tyle chodził? Nie wiem. Taka jest prawda. Nie wiem. Próbuję sobie to wytłumaczyć, znaleźć odpowiedź na to pytanie. Dlaczego poszedłem tam po raz drugi? Wydaje mi się, że z jednej strony on mnie uśpił. Po tym pierwszym razie te nasze kontakty, rozmowy były bardzo delikatne, bardzo spokojne, bardzo zrównoważone. Absolutnie żadnych odniesień do czegokolwiek nawet minimalnie związanego z seksem. A z drugiej strony, tak, młody chłopak był na tyle głupi, że po prostu zaufał. Po prostu zaufał. Gdybym, <laughs> gdyby, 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 gdybanie. No ale powiedzmy tak, tak, gdybym miał obecną świadomość, nigdy bym drugi raz nie poszedł do tego pokoju. Tylko ja wtedy miałem czternaście lat. Na temat seksu zero, no może, może nie zero, ale minimalne informacje. Na temat e, sposobów manipulowania drugim człowiekiem, wpływania na jego psychikę, zero informacji. Ci ludzie, którzy nam to właśnie zarzucają, a po coś poszedł, zapominają o jednym. Mówią to z perspektywy osoby czterdziesto-pięćdziesięcioletniej, z bagażem doświadczeń. A zapominają, że to ich pytanie dotyczy wtedy ośmio, dziewięcio, dziesięcio, dwunasto, czternastolatka, głupiego, przepraszam za słowo, dzieciaka, bez żadnych doświadczeń, wchodzącego w pewien świat dorosłych, no ale właśnie bez żadnych, dopiero uczącego się, co to znaczy być dorosłym. Chyba, chyba tak to z mojej perspektywy wyglądało. Jako głupi dzieciak zaufałem, a on mnie uspokoił, uśpił. Wiedział, co robi. Doskonale wiedział, co robi, bo długo nie mogłem sobie też poradzić z tym. Dokąd nie zrozumiałem, że no właśnie, ja, wtedy czternastolatek, miałem prawo Być głupi, nie wiedzieć. On wtedy, trzydziestokilkulatek, miał obowiązek wiedzieć. On był w tym wydarzeniu dorosły, dojrzały. Ja byłem dzieciakiem.